Od wielu już lat współpracujemy ze szkołami z powiatu brzeskiego i również nyskiego. Kształcimy uczniów w ramach praktycznej nauki zawodu. Ta współpraca jest do, do jeszcze do niedawna była na takim polu właśnie ty, tylko czysto praktycznym w ramach praktycznej nauki zawodu, a mogę powiedzieć śmiało, że od roku z zespołem szkół ponadpodstawowych w Grodkowie rozwinęliśmy tą współpracę na bardzo wielu polach i myślę, że zarówno szkoła, jak i my jesteśmy bardzo z tego zadowoleni, mamy obustronne korzyści. No dla nas pewnie one się pojawią za kilka lat, kiedy absolwenci wyjdą ze szkoły i staną się naszymi pracownikami.
Byłem staż uczniowski w firmie EcoSolar zajmującej się montażem paneli fotowoltaicznych oraz pompami ciepła. Dało mi to niesamowite doświadczenie. Mogłem się nauczyć rzeczy, których normalnie nie mogę na co dzień się nauczyć. Mogłem, no dało mi to po prostu duże doświadczenie. W szkole nie możemy się tego nauczyć. To jest, moż, można tak powiedzieć, że to jest przyszłość i teraźniejszość.
Jako matematyk też mogę powiedzieć, że no, liczą się przede wszystkim liczby, bo jeśli popatrzymy, że ponad tysiąc siedemset osiemdziesiąt uczniów uzyskało wsparcie w projektach, ponad dwieście czterdzieści nauczycieli, współpracujemy ze stu dwudziestu, ponad stu dwudziestu przedsiębiorcami z lokalnego rynku pracy. Te liczby mówią same na, za siebie. Dla organu prowadzącego, jakim jest powiat brzeski, wsparcie w postaci wyposażenia, doposażenia pracowni kształcenia zawodowego, w postaci sprzętu nie tylko do kształcenia zawodowego, ale też i do zdalnego nauczania. To było ponad milion czterysta tysięcy złotych, a także przede wszystkim to, co najważniejsze, wyposażenie młodych ludzi w nowe umiejętności, w nowe możliwości, staży praktyk, staży zawodowych. To wszystko też na kwotę ponad miliona złotych.
No przede wszystkim to, że uczniowie mają możliwość realizacji e, staży zawodowych, płatnych staży zawodowych, e, a oprócz tego mamy bardzo wiele jeszcze innych form e, dofinansowania do pracowni, laboratoria, wyjazdy różnego rodzaju. E, bardzo, bardzo, bardzo szereg wielu e, różnego rodzaju e, form doskonalenia uczniów w szkołach zawodowych.